Pozdro! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bobuś i rozpoczynamy super niesamowity kolejny odcinek. Jak wszyscy pisaliście oczywiście w poprzednim odcinku e, odnośnie tego naszego kochanego, normalnie najlepszego osiołka na świecie, żeby razem...
Ty, ale to jest mój osioł, wiesz?
Co?
To jest mój osioł, mój osioł.
To nie jest twój osioł, tylko to jest mój osioł i tyle w temacie ci powiem.
Jak nie? Nie no, byku, wariaciku, to jest mój osioł.
N- no co? No na pewno to będzie mój osioł, słuchajcie.
Ale on mnie pokochał pierwszego.
Tak, dobra, chodź do, chodź do, do osiołka, który będzie mój.
No ta, były serduszka.
To jest osioła, osiołeczek i słuchajcie, masę osób pisało, że eleganckim będzie pomysłem właśnie zrobienie tego konkursu. I pisaliście nawet swoje pomysły, że jak zrobić ten konkurs, w jaki oczywiście sposób i jakie zadania, więc dziękuję wam naprawdę bardzo serdecznie za to i będziemy dzisiaj robić ten konkurs. A to w ogóle osadnik sobie chodzi. Elo, byku. A, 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 co?
Ty, a może to jest byczka?
Ale... Ty, ale on się tak dziwnie, ja do niego chciałem się patrzeć, ten chłop się od drugą stronę obrócił, rozumiesz to?
No to na pyrkę go, nie?
Nie bij go, chłopie, nie bij go, bo to jest mieszkaniec Bobowic.
<laughs> Przecież nie będę go bił, no.
No, jak go uderzyłeś? Ej, ty, co?
<laughs> No ale to, to był żółwik bardziej, aniżeli bicie go.
A, no to dobrze. Ty, nie muruj mi tego, bo to jest naszą y, tom, no, y, y, turniej. Słuchajcie, y, jeszcze w międzyczasie pamiętajcie oczywiście o tym, żeby subskrybować ten kanał, tutaj są codziennie odcinki o dziewiętnastej, więc polecam wam bardzo gorąco o dziewiętnastej trzydzieści, więc polecam bardzo serdecznie i zostawiajcie również łapeczkę w górę, bo łapeczka również jest bardzo ważna. No i cóż, wchodźcie również na sklepy, kupujcie rzeczy BoboTeam, Aberka Team i ogólnie wszystkie teamy. Polecam bardzo gorąco, darmowa dostawa od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych i wbijajcie na Discorda, link w opisie.
Za zero ziko, jak kupujesz dwie koszulki.
zero złotych dostawa za sto złotych. No, więc kupcie najlepiej stare BoboTeam i Abra i BoboTeam.
Uuu.
I tak jest najlepiej. Co nie, Aberka?
Albo kupcie wszystkie teamy.
No. Albo kupcie wszystkie teamy, to też jest bardzo dobre, polecamy.
<laughs>
Słuchajcie, ale to nie o to chodzi w dzisiejszym odcinku, bo dzisiaj jest poważny odcinek. Tak, słuchajcie, dobrze słyszycie, jest poważny odcinek, więc słuchajcie, dlatego e, robimy poważną konkurencję. Aberka, właśnie, słuchajcie, bo wy o czymś możecie nie wiedzieć, ale tutaj powstał taki parkour, który zaczyna się w tym miejscu.
Ale ty go stworzyłeś już jakiś czas temu, do zabawy chyba.
Tak, ja, ale nie wiem, czy go wszyscy widzieli. Tutaj sobie elegant... Aberka, ty coś tutaj... Co, co, co ty żeś zrobił, bo tu coś przestało... Ty, ej, my nie potrafimy tego parkura zrobić, czy o co chodzi?
No bo ty mnie blokujesz, popychasz mnie, bo to jest ten nowy Minecraft.
Poczekaj, no ta, sam się popychasz, dobra. Poczekaj teraz, no, co to?
Ej, nie, naprawdę, to drzewo zarosło po prostu.
Ej, on właśnie zarósł, poczekajcie, mamy malutkie... Ej, nie mogę tam przeskoczyć, coś tam nie działa, czy jak? Czy coś zmieniłeś?
Nie no, luzacko, tylko...
Luzaczko, o, poczekaj, to ja mam przypał.
Czekaj, po prostu to zbiję i tyle.
Dobra, cyk, elegancko, dobra, rozwal to i patrzcie, robimy coś takiego, Tu sobie sko- ska- skaczemy, teraz tutaj szybko, tu jest taki checkpoincik. Oczywiście jak spadniemy w którymś miejscu, to zaczynamy wszystko od początku. I tu i musimy ogólnie w skrócie wskoczyć tutaj w dół, słuchajcie. Komu się nie uda i ta osoba, która zajmie, będzie miała mniej sekund w tej konkurencji, to oczywiście ta osoba wygrywa i robimy tak, że ja, Aberka, tobie włączam stoper, a ty włączasz mi, okej?
No dobra, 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 dobra.
Możemy się tak umówić?
Okej.
Dobra, i to jest pierwsza konkurencja i wygram dzisiaj, słuchajcie, osiołka! Bo Aberka nie ma szans. Dobra, Aberka.
Czyli tutaj jest tak, na czas, kto pierwszy to z- zrobi?
Tak.
Czy kto szybciej, tak?
Tak, tu szybciej to zrobię. Mam pytanie.
A potem jakieś inne konkurencje.
Tak, jeszcze będą inne konkurencje, dokładnie dwie oprócz tego. Więc cóż, chciałbyś ty zacząć jako...
Patrz, ja już to robię. Cyk, na jednym sprinciku.
No nie, ale ja start ci muszę włączyć, wracaj tu!
Patrz, na jednym sprinciku, cyk, cyk, cyk.
No, ty. Ty.
Patrz, ej, widzisz jak, jak easy star?
Ej, słuchajcie, mam chyba lipę. <laughs> No.
No patrz, cyk. No i mógłbym tu wskoczyć, koniec.
Ale nie, dobra, ja, ja sobie też muszę przetestować chociaż raz.
Ale ty, stary, to ty osła już nie masz.
Patrz, ja też tak na... Oj, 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 oj.
Dobra, odpalam ci czas.
<clears throat> Dobra, trzy, dwa, jeden, start!
trzy, dwa, jeden, go!
Dobra, leci stoper, ale to ty miałeś... Dobra, ja mam pierwszy, to jeszcze raz.
A, dobra, to...
To jeszcze, to ja chcę.
No dobra, trzy, dwa, jeden, start.
Dobra, cyk, lecę, lecę, ile jest sekund? Mów szybko! A!
pięć.
O, dobra, ja mam nadzieję, że ty się pomylisz w jakimś pewnym momencie. Albo coś takiego zrobisz, dobra, cyk i skoczyłem, koniec, ile?
Dobra, trzy, równe, no tam bez jakiejś jednej setnej, tam czternaście sekund.
No, no tak.
czternaście sekund.
czternaście sekund to sporo w sumie, jak mam być szczery, ale dobra.
To to ja na jednym sprincie bym to z dziesięć zrobiłem chwilę temu.
Dobra, no nie, nie zesraj się, ja mam czternaście czaty, jak coś to zapamiętujcie.
Ej, ale wiesz co jest najlepsze? Na miliard procent.
No.
Tak jest zawsze. Tak jest, tak jest zawsze.
Dobra, ale no nie rób tego, chodzaj tutaj, tu się zatrzymujesz.
Na miliard procent wywalę się na najprostszym skoku. Tak jest zawsze, tak jest zawsze.
<laughs> Mam nadzieję, że...
Jak, jak robisz coś z kolegą i kolega już to zrobi, a to jest dla ciebie łatwe, to zawsze ty zepsujesz.
No.
Zawsze tak jest.
No i taką miejmy nadzieję, trzymajcie kciuki, bo ja muszę wygrać yy, osiołka. Dobra, trzy, cztery, start! Dobra, lecisz, jedna sekunda, dwie sekundy, jest!
Nie! O tym mówiłem! O tym mówiłem!
Jest! Pięć, robisz, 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 siedem sekund, osiem, dobra, jest elegancko, słuchajcie, oberka tam skakuje, leci, o i już coś ma piętnaście, szesnaście, jest!
O tym mówiłem! Patrz, na jednym sprincie. Nie! Ale o tym mówiłem!
dziewiętnaście, bez sekund, dziewiętnaście, znaczy wiesz, o co chodzi.
Ej, ale to, czyli było, a było siedem przed wywaleniem, czyli normalnie wyszłoby dwanaście.
No. Tak.
dwanaście by, a szkoda, kurczę.
No, wyszłoby coś... Wow, ale też tu wpadłem.
Ale przypał.
Coś koło dwunastu. Dobra, wychodź tutaj do góry.
Ale widzisz, to właśnie to było to, to było to nastawienie. Ja wiedziałem, że tak się stanie i to musiało się stać po prostu.
<laughs> No, bo jesteś lamuskiem i tyle w temacie.
Szkoda.
Dobra, <laughs> a jeden punkt mam! Osiołek! Nie! Nie, zostaw mnie! <laughs> Osiołek będzie mój!
jeden zero. Dobra, a teraz słuchaj, mamy konkul-, kolen-, kul-, na, kolejną konkurencję. E, kolejna konkurencja jest wymyślona przez widzów, więc dziękujemy oczywiście widzom. Słuchaj, musisz wejść teraz do kopalni, bo tak y, w ogóle <laughs> chodź tu zobaczyć, ile tych... Weź tu, popatrz się, ile <laughs> tego tu jest wszystkiego. Nie, nie, zostaw, nie, chodź, zostaw mi to, bo niektóre są ponazywane.
<laughs>
No co za chłop mi kurczaki powyjaśnił. Dobra, chodź teraz na dół, schodzimy i robimy taką kolejną konkurencję, którą wymyślili widzowie. Oczywiście bardzo dziękujemy, pozdrawiamy bardzo gorąco, subskrybujcie, żeby też być widzami i zostawiajcie łapeczki, żeby być fajnymi widzami. Dobra, i musimy teraz elegancko tutaj zejść. Przygotowałem tutaj takie schody do tego odcinka, żeby było wygodnie. I słuchaj, konkurencja polega na tym, że tutaj jeden z, jeden z nas się kopie w prawo. Gdzie ty jesteś? Jeden z nas kopie się w lewo, a drugi w prawo, co nie? Tylko na razie zróbmy takie o, żeby było tutaj troszeczkę więcej miejsca.
No.
Dobra, i słuchaj, kto jako pierwszy odnajdzie rudę żelaza, mówi stop. I...
Ale ty masz, ty masz szybszy kilof.
A jaki ty masz kilof?
Szybkość dwa.
No ja mam... O kurde, no to nie przemyśleliśmy, mam cztery.
A ty jaki masz? Dobra, trudno, nie, jazda, jazda, jazda.
Dobra, to...
I tak znajdę.
Dobra, to tak robimy, okej, dobra, to, to trzy, cztery, start! Dobra, i szybciutko. I kto pierwszy znajdzie po prostu żelazo w szybszy sposób, to po prostu on zgarnia, ee...
Ej, ale no ty na pewno szybciej kopiesz, ale liczę na łód szczęścia.
Znaczy, tak, bo tu, tu w sumie nawet nie zależy ilość szybkiego kopania, tylko moim zdaniem...
Tak. Stop!
Masz już?
No, patrz.
Co ty gadasz, naprawdę?
No.
No nie, co za lamus najgorszy! Dobra, ale to nie jest...
A!
To masz jeden punkt, bo za parkour były dwa, a tu jeszcze, jeszcze jedna będzie konkurencja tutaj, więc poczekaj, bo tu chodziło o żelazo, słuchaj, teraz chodzi o redstone, więc czas start.
To jeden jeden. A, dobra, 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 dobra.
Dobra, szybko redstone, teraz redstone ja muszę znaleźć. Dobra, nie ma szans.
A to pierwszy zacząłeś kopać.
Co? Co?
Pierwszy zacząłeś kopać, ja musiałem jeszcze podbiec.
Dobra, nie no, słuchaj, no, no luzik, ale no ja chcę znaleźć! No redstone! Jak ty znajdziesz też redstone, to ja się zdenerwuję, ci powiem. Dobra, redstone, redstone, proszę, dajcie mi redstone! No gdzie, no ty... Nie! Nie! Do lawy wpadłem! Oberka! Ja wyszedłem z serwera, chłopie! O nie, ja się spalę!
Dobra, idę cię ratować. Idę cię ratować.
Szybko, chłopie, biegnij cały czas do przodu, do przodu biegnij, o nie!
Mam wodę, mam wodę, mam wodę.
Cały czas do przodu biegnij i tam taki...
Lecę, lecę. Ej, ale to i tak dobrze, że mamy teraz TeamSpeak, a nie...
Nie! No.
A, tutaj ta lawa. Że, a bo kiedyś byśmy się nie słyszeli, jak wychodzili z Dobra, za, zabrać tą lawę, czy co zrobić z nią?
Tak. Dawaj, tak. Nie wiem, postaw tam wodę albo coś.
Czekaj.
Weź zalej to wodą.
Chwila. Dobra, dobra, wchodź, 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 wchodź.
<laughs> Już? Dobra, wchodzę. Jest, żyję! Dzięki, Aberka, dobra.
Za to, ale to za to powiniene, powinieneś mieć odjęty punkt.
Nie, to po prostu ty zgarniasz punkt. Co ty na to?
Nie, no dobra, rób, nie, patrz, chodź, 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 czekaj, jeszcze raz zrobię.
No? Co?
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 Co? Ej, dobra, ja wykopię, bo ja mam szczęście. Ale osiem, ja mam osiem, a ty ile?
Za to dziesięć punktów dla mnie. Nie mam nic, nie mam nic. No, robimy tą konkurencję, stary, jeszcze raz.
Nie masz nic, ja mam osiem, ale faza.
Po prostu, ale już bez punktów.
Dobra, ale to poczekaj, żebyśmy znaleźli...
To była dobra przysługa ode mnie dla ciebie. Ej, ale <laughs> dawaj diaksy, <laughs> dawaj diaksy, są moje.
Dobra, daję ci, bo mi niepotrzebne, ja bym tu w lawie spalił.
<laughs> Ej, to było fantastyczne.
Ale chłopie, co to było w ogóle? Ja bym się spalił. Co? Diament?
Dobra, bo przygotuj się i na trzy, dwa, jeden startujemy redstone.
Jejciu. No, dobra. Trzy, dwa, jeden, start.
trzy, dwa, jeden, start.
A, ja trochę za wcześnie, to przepraszam.
No dobra, bez znaczenia.
No, e, dobra, musimy tutaj elegancko kopać. Ja znajdę pierwszy redstone. Wodę, chłopie, znalazłem. Może tutaj po kanionie przelecę. Jest w kanionie.
Ej, jeżeli ja znajdę redstone pierwszy...
Jestem! Mam! Mam redstone!
A, chciałem powiedzieć, że to by była oliwa sprawiedliwa, <laughs> ale chyba nie będzie.
Elegancko. <laughs> Ej, no ale...
Ty byś zginął dziesięć razy, to ja bym w tym czasie znalazł redstone.
No to, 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 to.
Ale dobra, nie no, jest trzy jeden wobec tego.
<laughs> Ja tu miałem kamion, ale to ogólnie chodziło w kopalni, nie wie, nieważne gdzie.
Ej, stary.
No.
Y,
Ej, a to ty tu kopałeś, czy jak?
y, nie, nie, nie komentujmy tego.
<laughs> Dobra, musimy w takim razie iść.
Nie, nie komentujmy. Uznajmy, że mnie tu nie było, bo nie chcę się zbłaźnić.
Tylko y, znajdźmy teraz wyjście, chłopie, bo to...
To jest chyba wyjście, nie?
O, tu jest wyjście, ale tutaj ja mam wyjście, chodź do mnie. Elegancko zapraszam tutaj Aberka, muszę ci...
Ile tu jest redstone'a?
Tutaj, chodź!
Boże.
<laughs> Ale trochę zważyli, <laughs> zważyliśmy.
Boże.
Dobra, ale elegancko, to w takim razie, słuchaj, mamy trzy, e, trzy, jeden.
Boże.
Dobra, uznajmy, że jest remis, słuchaj, żeby była fajniejsza zabawa teraz, bo tu jest ostatnia konkurencja, okej? I słuchaj.
No biorąc pod uwagę, że gdybyś tak naprawdę zginął, tak jak powinno być, a ja bym wtedy wykopał redstone, to by było dwa dwa.
No. Tak, to ty byś znalazł. Dobra, chodź, chodź, chłopie, ja w ogóle tutaj mam kotka, patrz, widzisz kotka?
No. Ale może być, no trudno, no najwyżej przegram osa, no ja nie chcę tutaj, wiesz, być już nieuczciwy.
Patrz.
No, byłeś pierwszy, no.
No wiem, o co chodzi, dobra. Słuchaj, elegancko powkładaj tutaj itemy, specjalnie tutaj ci zrobiłem, tutaj to mniejszą. Wszystkie oczywiście itemy, przy okazji ci zbieram tutaj piasek, więc to jest twoje. Powkładaj wszystkie itemy, bo to jest bardzo ważne, bo to będzie taki normalnie survival.
To muszę kolejną skrzynię.
Dobra, to zrób sobie kolejną skrzynię. Ja tutaj powkładam, gdzie się tylko da, słuchajcie, żeby tutaj jakoś za bardzo nie mieć nic przy sobie. Dobra, secik jak coś możesz mieć na sobie założony.
Dobra, już nie mam zupełnie nic.
Dobra, i chodź teraz i słuchaj, konkurencja będzie polegać na tym, że musisz bez itemów, co nie? Rozpoczynasz od zera, musisz skraftować drewniane łopatę, kilof, e, siekierkę i mieczyk, co nie?
I motykę, wszystkie pięć.
I motykę, tak, wszystkie pięć, więc i jeszcze ważna zasada, nie niszczymy dużych drzew. Okej?
Ale to są jakieś inne?
E, no są, tutaj jest takie małe na przykład. Dobra, trzy, dwa, jeden, start! Dobra, lecimy. Ja mam nadzieję, że pierwszy ci tu będę normalnie za... Nie! Nie! Bo ty dostałeś! Najgorzej! Ja ci nie pozwalam! Nie, no nie mówcie! Nie! No nie! No co za chłop! Ej, no czemu? Jak? No co to jest? Ale niesprawiedliwy jest ten Minecraft, ja ci... Nie, słuchaj, to jest... No, co to jest? Cholipka, czemu tak się dzieje, Aberka? Dobra, ja tu zbieram.
Nie wiem, ale ja już stary sobie robię, jazda.
No nie, nie pozwalam ci! No nie, no nie, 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 nie mów, że to zrobiłeś!
No i co?
Nie, poczekaj, ja mam genialny pomysł.
Już mam.
Dobra, co?
No, mam.
Wszystko masz?
A, jeszcze siekierka, dobra, to już robię.
Nie, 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 nie dasz rady, nie dasz rady, nie dasz rady!
No dobra, to ja sobie zrobię kolejny crafting, niech ci będzie, no dobrze to.
Nie. No nie, nie pozwalam ci! No co to jest?
No dobrze, zrobię sobie kolejny.
Ale czemu ten Minecraft jest taki głupi? No najgorszy na świecie. Gdzie stawiasz ten crafting? No dawaj, postaw.
Dobrze, dobrze, słuchaj, za ile ja ci zabrałem tych klocków?
E, zabrałeś mi pięć klocków.
No dobra, to masz to, masz to.
No. I daj mi jeszcze siekierkę. O.
Dobra, masz wszystkie, ja robię od zera, już nie będę się kłócił.
Od zera? Dobra, to elegancko. To w takim razie...
Może mam jeszcze szansę.
<laughs> Co?
Ale nie, my osła gramy, zapomniałem.
Jest! Wygrałem, Aberka! Pozdro! Ty, a ja mam pytanie. Da się skrzyżować ows, os, osła z koniem?
A. A wtedy Mustang chyba powstaje, nie?
Mustang?
No?
Ty, to ja mam pomysł, chłopie. Ja mam już narzędzia, proszę bardzo.
Ej, ale czekaj, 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 bo ja zapomniałem, że my osła gramy. <laughs> Ja chcę tego osła.
<laughs> Wygrałem. Ale słuchaj, sprawiedliwie było, żeby nie było komentarzy, że oszukałem Aberkę. Sprawiedliwie było?
No, no tak, no, no tak, no.
Tak. No, żeby nie było komentarzy, słuchajcie, czyli osiołek jest mój?
No nie no, w końcu ustaliliśmy, że jest dwa dwa. No tak, no.
Znaczy, znaczy...
Ale, ale jest na nie, nie twojej ziemi, więc musisz czynsz zapłacić.
Ale ja bym go teraz wziął na swoją ziemię.
No, ale to, no, nie możesz wejść na moją ziemię teraz, on chyba musi zostać u mnie.
Ale jak to on? Przecież ta wyspa miała być wszystkich.
Em, słuchaj, właśnie, zasady się, słuchaj, zmieni... E, słuchaj, ja muszę uciekać, wiesz?
Jakie?
E, trzymaj się, byku, wszystkiego dobrego.
Co? No co? Ej, to jest mój oś... No nie, no cholipka zamknął.
Bobby, uciekamy!
Co?
Bobby, uciekaj, Bobby.
Nie! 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 No nie co? Nie, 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 ja tutaj zamykam. Nie, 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 dobra, jest.
Bobby, uciekaj!
No gdzie ty uciekasz? Cholipka jasna, cyk, okej. Dobra, poczekajcie, jest, mam, dobra, dobra, niszcz, niszcz. Uc- nie, no. Dobra, niszcz, szybko. <laughs> Bobby, uciekamy.
Nie, no dobra, bo cały dom zepsujemy sobie.
No cholipka, dobra, Aberka, przegrałeś, prawda?
No niestety.
Czyli Bobby jest mój, tak?
Ale... A, a musi?
No musi, no taka umowa była chyba, nie?
Dobra, ja sobie zrobię dziesięć osłów.
Ale to słuchaj, co? Jak dasz radę zrobić kolejnego osła, jak nie mamy tylko jednego? Ty, ale powiem ci, to jest totalny osioł.
D, d, no.
Czemu on tu nie może przejechać?
A on nie ma, nie jest na linie przypadkiem?
Co?
A, jesteś osłem, bo on jest na linie.
Ty, ci- jest na linie?
Tylko jak, jakaś zbagowana chyba, wiesz?
Co? Dobra, okej.
Ta, no teraz.
Teraz da się czy nie? Poczekaj, sprawdź. Tak, teraz się da. Myślałem, że to już z niego taki totalny osioł czy coś takiego. Dobra.
Dobra, Bobby, uciekamy stąd.
Nie! Cholipka!
No nie, ej, wiesz co? Ja ci powiem tak, Bobiego dostaniesz na jeden dzień, ale potem Bobby jest mój. Co ty na to?
Ale no, ja, nie, ja bym ci nie oddał wtedy itemów.
A, b, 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 b. Co?
Nie oddałbym ci wtedy tych drewnianych itemów.
<laughs> Czyli co, zapomniałeś?
Szczerze to totalnie zapomniałem.
<laughs> Ej, dobra, to w takim razie weź tutaj gdzieś przypnij tego Bobiego albo nie wiem.
Nie mam właśnie gdzie, wiesz, bo tu nie ma...
Tutaj jest, o, tutaj masz, przypnij go i dziękuję w takim razie Aberkę za udaną walkę, ale oczywiście Bobby mój, mamy Bobiego!
A, tu, dobra, pyk.
Bobowice są lepsze! Wszyscy piszcie komentarze, znaczy wiecie, no Aberka to w sumie takie, e, jakby to powiedzieć, nie wiem, czy on się podłożył czy coś, ale dziękuję bardzo, zrobimy mu jakiś malutki prezencik za to, że mi tutaj Bobiego oddał. No i cóż, słuchajcie, pamiętajcie oczywiście o tym, żeby subskrybować ten kanał, zostawiajcie łapeczki i wpadajcie również na sklep z koszulkami, bo to są naprawdę eleganckie koszulki Bobo i Abra Team, polecam bardzo gorąco, żebyście sobie wpadali i oczywiście pamiętajcie, że już jutro jest live'ik, więc gorąco zachęcam do wejścia, bo jutro jest live'ik przedłużany, więc cóż, na tą chwilę bardzo wam dziękuję, pamiętajcie, subik i łapeczka bardzo ważna. Zobaczymy, czy Aberka jest w ogóle smutny, czy nie. E, Aberka jesteś? Nie ma Aberki? Ej, Aberka wyszedł z serwera! O nie, a co jeśli on jest smutny? Dobra, dzięki wam! Napiszcie w komentarzu serduszko dla Aberki. No i cóż, wielkie pozdro!